Niedługo w warszawskiej Falenicy otwiera się nowa kawiarnia, a ja miałam przyjemność dołożyć małą cegiełkę do jej powstania. Trochę projektowałam, trochę tworzyłam, a dziś pokażę Wam, co z tego wyszło. Dla tych, którzy są tu po raz pierwszy, ja mam na imię Karolina i od ośmiu lat zajmuję się urządzeniem wnętrz. A dziś zapraszam Was na jedno z ciekawszych wyzwań w mojej dekoratorskiej karierze. Wcześniej lokal był restauracją sushi, a klimat, który tu panował, był zdecydowanie bardziej mroczny niż to, o co nam chodzi. Dlatego też ściany kawiarni zostały pomalowane na dwa odcienie mojego ulubionego koloru, czyli różowego. Dół jest ciemniejszy, lekko wpadający w brąz, góra i sufit jasne, w kolorze gumy balonowej. A pomiędzy nimi pojawia się listwa w bordo, który będzie grał główną rolę w kolejnym odcinku. Naprzeciwko wejścia znajduje się ściana z dwojgiem drzwi. Jedne z nich prowadzą do toalety i zależało nam na tym, żeby je ukryć, żeby to, co widzimy jako pierwsze, nie było drzwiami do W C. Dlatego też wymyśliłam, że na całej ścianie namaluję dużą szachownicę, która nie tylko będzie super elementem dekoracyjnym, ale też ukryje drzwi. Panowie z ekipy remontowej przykleili na frontach drzwi formatki z cienkiego M D F u, żeby wyrównać ich powierzchnię i pomalowali całość na główny kolor, czyli ten jasny różowy. Moim zadaniem było stworzenie szachownicy. Kolory na szachownicy miały być uzupełnieniem kolorów całej kawiarni, stąd ten róż jako baza. Nad drugim kolorem długo się razem z inwestorką zastanawiałyśmy, ale ostatecznie stanęło po prostu na drugim odcieniu różu. Zaczęłam od wymierzenia kwadratów. Zależało mi na tym, żeby były całe i żeby nie było żadnych niewielkich fragmentów po bokach, na górze i na dole ściany. Po dokładnym zmierzeniu okazało się, że ściana jest kosmicznie krzywa. W każdym miejscu ma inną wysokość i szerokość, więc musiałam improwizować. Kwadraty muszą wyglądać na równe, ale to nie oznacza, że będą równe. Po wymierzeniu wszystkiego zaczęłam wyklejać taśmą tylko te kwadraty, które będą ciemniejsze. Mam jasno-różową bazę, więc połowa kwadratów zostaje w tym kolorze, a druga połowa będzie ciemnoróżowa. Taśmę naklejam na zewnątrz linii, nie na niej, dzięki temu ciemne kwadraty będą tej samej wielkości co jasne. Dla pewności każdy z tych kwadratów oznaczam kawałkiem taśmy, żeby mi się nie pomyliło.
One, two, one, two, three. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall.
But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else.
Po wyklejeniu wszystkiego krawędzie taśmy wewnątrz przyszłych ciemnych kwadratów maluję farbą bazową, żeby ciemna farba nie podciekła pod taśmę.
It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone
Pora na najtrudniejszy i najbardziej stresujący moment, czyli zdejmowanie taśmy.
I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me.
Efekt jest świetny, lepszy niż myślałam. Pora jeszcze na drobne poprawki, a po nich i już z nową podłogą ściana prezentuje się tak.
Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me.
Jak mogliście zobaczyć na początku, w knajpie stały ciemnozielone tapicerowane meble, a inwestorce zależało, żeby zostały, bo są wygodne i w dobrym stanie. Do nich też dobierałam kolorystykę w projekcie, bo są dużym elementem i blokiem koloru. I o ile zieleń super gra z różem, tak niestety te podstawy z płyty meblowej potrzebowały metamorfozy. Zgadniecie, w jakim kolorze będą? Nie, nie w różowym. Będą bordowe, w tym samym odcieniu co listwa, a także kilka innych elementów. Przy nich będą stały okrągłe stoliki na czarnych metalowych nogach z różowymi, takimi jak góra ścian, blatami. Może to brzmi dość chaotycznie, ale zaufajcie mi, to będzie bardzo dobre kombo. Zaczynam od umycia podstaw, zabezpieczenia podłogi i elementów tapicerowanych taśmą i maluję całość podkładem.
Podkład potrzebuje około doby na wyschnięcie, więc dopiero następnego dnia maluję meble farbą. Używam do tego farby akrylowej. Łącznie nałożyłam trzy warstwy. Pamiętajcie, że farba akrylowa potrzebuje około trzech tygodni na utwardzenie. Do tego czasu będzie się dużo łatwiej rysować. Pamiętajcie też, że to nie jest powłoka na wieczność, ale podkład, trzy cienkie warstwy farby i czas na utwardzenie pozwoli farbie przetrwać długo. Meble prezentują się dużo lepiej. Choć bez pełnej aranżacji mogą wydać Wam się odrobinę ciężkie wizualnie, to na koniec będą świetnie wyglądać. Plus zdecydowanie bardziej pasują kolorystycznie.
To tylko fragment tej przestrzeni, ale już widać jej klimat. Czekam na Wasze komentarze, bo bardzo chcę wiedzieć, co myślicie o moich rozwiązaniach. Z tej serii powstaną dwa odcinki, w których zobaczycie efekty tylko mojej pracy, dlatego jeśli chcecie zobaczyć, jak ostatecznie prezentuje się kawiarnia, musicie wpaść na kawę. Datę otwarcia podam w opisie, kiedy tylko ją poznam. A Was zapraszam na kolejny odcinek za tydzień, w którym zajmę się tarasem i łazienką. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia! Zapomniałabym. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, bo przed nami kilka ciekawych filmów, między innymi powrót do metamorfozy sprzed trzech lat i sprawdzenie, jak się trzyma.